Nazywam się Krzysztof Gach, zajmuję się wypasem owiec na Turbaczu od dwa tysiące drugiego roku. Więc to już minęło sporo czasu z różnymi tutaj przygodami i pogodowymi, i juhasowymi, no bo to tak w tym zawodzie już bywa. Jest to teren dość ciężki do wypasu, bo otoczony lasem i, i sporą ilością drapieżników różnych i ciężkimi warunkami klimatycznymi, no bo to jest ponad tysiąc dwieście metrów nad poziomem morza, więc to jest bodajże najwyżej położona bacówka w Polsce, jeżeli nie najwyżej. Być może Rusinowa Polana jest na podobnej wysokości, więc to jest ciężki kawałek chleba, zwłaszcza tutaj. Owiec nie mamy dużo, gdzieś tak dwieście, dwieście dwadzieścia sztuk. No jest nas dwóch, więc nie jesteśmy w stanie mieć więcej owiec, bo no trzeba to wszystko obrobić, a jak samo dojenie zajęłoby nam dużo czasu, a, a to byłoby mało czasu byłoby na pasienie tych owiec, więc rano to nie jest problem, bo rano można wstać wcześniej, ale po południu już byłby to problem, no bo by było te owce dużo później puszczane i tak dalej, i tak dalej. Także mamy taką garstkę niewielką owiec i, i tym się zajmujemy i tu je wypasamy, no bo to też jest, tak jak mówiłem, teren parku, oni tu prowadzą różne doświadczenia w sensie wypasu. Mają takie sieci monitoringowe, gdzie sprawdzają, jak wpływa wypas owiec na, na, na ten teren. No i, i jakoś tak to działa pomalutku. Minęło już tutaj sporo czasu, ponad dwadzieścia lat.
Ej, baco nas, baco nas, pozwól potańcować. Ej, co ci dom, to ci dom nie będzie całować. Ej, co ci dom, to ci dom nie będzie całować.
Nazywam się Wojtek Komperda, baca z Czorsztyna w Pieninach na Polanie Majerz. Tu zajmuję się wypasem łowiec, produkcją oscypków. Dzisiaj na, właśnie nastąpił taki dzień, co strzyżenie. Odbywa się to dwa razy w roku, raz na bacówce, a drugi raz w domu w środku stycznia i teraz w naszym przypadku początkiem sierpnia. No, odbywa się tak, że wszyscy gospodarze przyjeżdżają do swoje, ku swoim łowcom, no i z workami i wełnę zabierają.
A te ci, co chłopy to strzygą, no to oni tam, tam są z Łętownego, to już oni się konkretnie zajmują strzyżeniem i przyjeżdżają na, na dzień, czy tam na ile godzin, zależy ile owiec jest. No i tak powiem fajnie, że to umie tam za... No nożyczkami, no wiadomo, że, bo zeszłoby, no jak tam by miał może dwadzieścia, piętnaście owiec, no to ostrzydzenie tam, może strzyga z dobrej ostrzydzę i pięćdziesiąt na dzień, no nie wiem, nożycami, nie? Ale tak, mamy tam po sto, po sto pięćdziesiąt, siedemdziesiąt owiec, no to no to, to wszyscy to by zeszło nam tydzień strzyc i ja niby się owce nie pasuje, bo to takie miesanie było, a tak to w jednej chwili, w jednym dniu wszystko się ogarnie, nie? Owce się napasą trochę i no i powiem tak, że załatwione to jest w jeden dzień.
Moje nazwisko Andrzej Majerski. Bacuję na Jaworka w rezerwacie Biała Woda już od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. To jest dwadzieścia pięć lat, jak jestem tutaj bacą na tym terenie. Owce po prostu zbieram na wypas od hodowców, głównie z Podhala. Jak również jestem sam hodowcą i posiadam swoich owiec około czterysta sztuk, które są tutaj wypasane na tych halach. No, na wiosnę przychodzimy tutaj w zależności jak, jak się wiosna kształtuje. W tym roku my wyszli późno, ponieważ, ponieważ zimno było i, i dopiero tu przyszedłem po dziesiątego maja. Czasami jest tak, że nawet końcem kwietnia, jak jest to w zależności od, od, od wiosny. Jak się trawa pojawi, no to w ten czas tutaj, tutaj przychodzimy, no bo wiadomo, że jak jeszcze nie ma tej trawy, tej zieleniny, no to, to po co będziemy przychodzić, jak co by te owce po prostu jadły. No. No głównym problemem od, od początku, jak bacuję, no to, no to są te wilki, i z którymi po prostu coraz bardziej mamy problemów, no bo po prostu za tyle lat, no to już obserwuję całą tą sytuację, jest ich coraz więcej i, i wyrządzają nam, nie tylko mi, ale wokół wszystkim bacom, wokół wszystkim tym bacom wyrządzają nam, można powiedzieć, ogromne szkody, bo nie dość, że po prostu owce nam zagryzają, zjadają, to jeszcze i na bydło się też rzucają. Jest ich po prostu coraz więcej. No nie wiem, jak to dalej z tym wszystkim będzie. Niby Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska wraca nam szkody wyrządzone przez wilki, no ale to trzeba całe te wszystkie procedury, protokoły i tak dalej, żeby otrzymać te odszkodowania. Jak jest to owca zwykła towarowa, albo w zależności od jakiej to rasy owci owiec, ale jak zwykła owca towarowa zostanie zjedzona przez wilki, to nawet właściciele po prostu nie zgłaszają tego odszkodowania, no bo za te dwieście czy trzysta złotych to się, to się nawet nie opłaci niektórym ludziom. No.
Nocą z wilkami nie mieliśmy nigdy problemu.
Jedna osoba śpi, oczywiście tam przy owcach pilnuje. Yy, mamy jeszcze takie dodatkowe flary poza ten koszar, który tam jest. Flary, które niby chronią, tak? Czy wilk by je przeszedł? Nie wiem, do tej pory ich nie przeszedł. No to być może, że ich teraz też nie przejdzie. A dniem przede wszystkim muszą być dobre psy. Ale tak jak mówię, pies to jest tylko taki wstęp do tego, żeby to stado uchronić, bo pies służy troszkę jak alarm. I jeżeli nie będzie się reagować, jak pies zrobi jakiś tam hałas i coś tam się dzieje, no to myślę, że sam pies nie byłby w stanie obronić. Tutaj jest dość ciężki teren do chronienia owiec psami, bo przez środek polany biegnie szlak. I chodzi, no dzisiaj akurat nie ma dużo ludzi, ale na weekend chodzi mnóstwo ludzi i z psami, bo jest tu dozwolone niestety przejście z psami i nie można tutaj puszczać dużo psów, w naszym przypadku owczarów czy coś, żeby broniło tego stada, więc tutaj takie problemy mieliśmy tego typu. I tu trzeba mieć, jak to się mówi, głowę na karku, żeby wiedzieć, co się dzieje wokół. Ale jak się ma tą głowę na karku, to zapewniam, że można sobie dać rady. No.